Witam wszystkich z tej strony Banulo. To jest kolejny odcinek gry Spore. Tak, troszeczkę tutaj w innym miejscu już jesteśmy, dlatego że... No cóż, tak jak pisałem w poprzednim odcinku, miejsca mi dysku zabrakło, no i niestety nie nagrałem do końca całego odcinka. W pewnym momencie mi przerwało, a ja tego nie zauważyłem. Tak, fail z mojej strony. A dzisiaj cóż, idziemy zagadać z następnym gatunkiem, a później polepszymy trochę stwora. Tutaj są... To jest puste gniazdo. Czemu nie mogę tego zebrać? Rekino niedźwiedź. Nie wiem, co to jest. Boże, nie będę mówił takim głosem, bo to dziwny jest głos. Ale to jest coś dziwnego. Czemu ja tam jakąś trasę dziwną? What the fuck? O, co to jest? Co to jest? A z nim to pogadamy. Tylko że dostać się na to wzgórze będzie dosyć ciężko. Ale jest. O. Chcę tam pogadać, dude. Aha, no to ja też potańczę. Wow, całkiem nieźle nam idzie. A zobaczcie, aż 70 punktów DNA dostaniemy za to, także to się opłaca. Jej! Jeden już jest. Chcę alfy. Jest alfa. No i co będziecie robić? Poza. To jest urok. Nice. No to następny urok. No, to jest to, co lubię. Taniec. Chociaż, no troszeczkę mało to tym razem nam daje. Oj, chyba to będzie troszeczkę za mało. Tak. Za dużo jest chyba tutaj. <clears throat> Oj, troszkę, mój głos, for fuck's sake. No za dużo ich jest. Uuu, słabe to było.
Nie wiem, czy to nam się uda. Nie. No fuck, no bo dlatego to się nam nie udaje, bo oni są, że tak powiem, wszyscy w jednej grupie. I nie mamy tam się zbytnio jak... Co to jest? To jest ogran. Mhm. A to? Też coś dziwnego. O. Ty jesteś tak daleko od innych może? No nie wiem, jak to zrobimy. Co będziesz robił, dude? No to ja też wezmę urok. No tak, moje bestyjki są bardzo piękne. No i zapewne się to nie uda. Nie wiem, dlaczego tak to powoli mi rośnie. Z jednym dawało radę, ale zobaczcie, teraz jak są tak troszeczkę bardziej w stadzie, to już jest trudniej. Nie jest to zbyt fajne. No to nie, łaski bez. Jak znajdę jakiegoś tak na osobno, nie? Że będzie taki tylko jeden z dala od reszty, to jakoś tam może sobie z nimi zagada. A teraz do tych. 30 punktów DNA za... No nie wiem, zobaczymy. Nie, dobra, za słabo, wiecie co? O, 40 za ich zabicie, no to... Wiecie, myślę, że bardziej opłaca się ich zabić jednak. Zabij go! Ładnie! Bij go, bij go! Szybko! O, nice! Teraz szybko coś zjedzmy. Jeszcze tylko dwóch. Także patrzcie, przyglądajcie się zielonkawe stworzenia, jeśli nie będziecie ze mną współpracować, to wam się stanie. Także lepiej współpracujcie.
Może z dwoma jeszcze jakoś pójdzie? Nie, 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 nie atakuj, nie atakuj, nie atakuj, nie atakuj. No fuck, uciekajcie, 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 uciekamy, uciekamy. No zostawcie ich. Chamy. A ile tak by mi zostało jeszcze? No ale tylko 40 punktów, no. Ludzie. To jest za mało. Chcę pogadać. Spokojnie. No nie, za dużo ich jest. Dobra, wiecie co? My wrócimy teraz szybko do gniazda jednak. Troszeczkę polepszymy naszego stworka. Nasze gniazdo jest teraz gdzieś tutaj. Tak mi się wydaje. O, tu są jakieś przypadkusy. Ile dostałem za ich zabicie? Dobra, 40 dostałem za ich zabicie. No to wiecie, no przy okazji, no, żeby się nie zmarnowali. Okej, następny. Gdzie jest alfa? Ty jesteś? Nie, ty nie jesteś alfą. Nie jesteś alfą. Ja musiał O, jest alfa. Zabijamy gada! Oj, oj. Oj, oj. Zabijcie alfę, bo on jest najgroźniejszy. Uciekać, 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 uciekać! Lol, lol, lol. Lol, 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 lol. No, ulecz się troszeczkę chociaż, proszę. Nice. No fuck. Potrzebuję coś zjeść. Szybko. Dobrze.
Giń, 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 proszę cię, giń. Dobrze. Jest okej. Szkoda tylko, że mój ten piękny dinuś padł. No jak widzę, już jest ponad 9 minut nagrania, ale jeszcze zabijemy jednego tego przypakusa i troszeczkę sobie ogarniemy może naszego dinusia i dopiero skończę odcinek. Zabij tamtego, zabij tamtego! Nice, udało się. Wykończyliśmy ich. Jak widzicie, już niedługo nam się skończy ten okres tego, czym jesteśmy teraz, czyli chyba z fazą pojedynczego stwora i już jest nasze gniazdko. I teraz zew godowy. Okej. Zmieńmy sobie naszego dinusia. Dobra, to wygląda nie mniej dziwnie. No, wywaliśmy jedno jajo. Takie. Tak, przez to, że tamten odcinek był krótszy, ten będzie nieco dłuższy. Wiecie, no tak, żeby się wyrównało. Okej. Co możemy dodać? Otwory gębowe. Ugryzienie, śpiew, poziom pierwszy. Coś na śpiew by mi się przydało. Ugryzienie, pokrakodyl. Albo to. Ale to zaraz, zobaczymy. To bym sprzedał, a to bym sobie... No może być, czemu nie? Odnóża. Nie, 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 nie. To też nie. Ja bym miał te skrzydła, to z chęcią je teraz dodał. Ale gdzie one mogą być, to ja nie wiem. Broń. Chyba tutaj powinny być, ale nie wiem, czy je mam. Brawnit, wąsawki. Chyba nie mam skrzydeł, wiecie? Nie, mam skrzydła, mam skrzydełka. Jej. To chcę sobie sprzedać, bo to mi jest niepotrzebne. I teraz te skrzydełka jakoś tak, o.
Okej. Nice, są duże. I teraz tak jakoś... O, tak pięknie. Co by tu jeszcze można dodać? Może jakąś broń? Albo jakiś detal. A to sobie to dodam, ale tylko zaraz. Gdzie by to sobie dodać? Albo to. O, patrzcie. Hehe. To tak zarąbiście. Wow! Dobra, ej, ja to tak zostawię. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie, na serio. Flągwa łapa? Może jakoś... Plefin. Dorożówka, nie. Nie wiem. Pręgobr. Dobra, na chwilkę tylko tak zostawię. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i oglądania kolejnych odcinków. Do zobaczenia.